Ból przemija, a chwała jest wieczna. Tym my musimy się motywować przy pracy nad tym czymś. Siema ziom, mam dla mikrofon. Mm. A co, teraz, piłkę grasz? No. Jestem fanem... Jak można w piłkę grać, to jest takie bezsensowne. Muszę to te wszystkie stadiony, przerobić na tory, to. Mm. Trzeba się motywować, bo tamten odcinek skończyliśmy trochę tak średnio zmotywowani do pracy. No bo przytłoczyło nas to, ile trzeba włożyć tej pracy, ile trzeba poświęcić czasu i różnych materiałów, żeby zedrzeć tą farbę, która jest tragiczna. No ale robimy, bo musimy. Bo zaczęliśmy, więc skończymy. Pozytywna wiadomość jest taka na początek jeszcze tego odcinka, że dogadaliśmy się z Pawełkiem odnośnie tego, Ostatku tej limuzyny. Za ile? Ja kupujemy, to dowiecie się w odcinku z tym właśnie sprzętem. W innym jakimś tam, którymś kiedyś. Za ileś tam lat. Ale będziemy tam robić bardzo dużo koni, powyżej 500, i będzie na shooter przynajmniej na razie. Co, więc co, więc ja co? Kurna. Co jeszcze chciałem powiedzieć? A, Sinowę. jeszcze są obiekty wiadomości nowe. Silnik jest już sprawdzony, i okazuje się, że firma, która to robi, strzela, że ten silnik ma 600 tysięcy przebiegu. A sprzedający mówił, że miał 90. No, blok raczej się nie daje, a przynajmniej będzie. Powodować to, że się będzie brał olej się. Konkretnie w producent do pół 60 setek, tam jest 12, a po szlifie będzie 14, czyli właśnie pewnie będzie brał olej, czyli raczej tam taką moc i na doładowanie 3,5 bara, niekoniecznie. No czy wiesz, no ogólnie te mocniejsze silniki to się pasuje luźniej, nie? Ale no. Ale chyba nie aż tak. nie. I jeszcze dobra wiadomość jest taka, że będą kute, kute korby, kute patyki. Ale z Ali, co zamawiamy? Nie, z temu. Z temu. No, także potrzebujemy blok. Zawory też są wywalane, więc nowe zawory. Modo na sukces trwa. Będzie walka. Powiedz, co tu robisz, Adrianku, co? Nie wiem, ja tutaj... bagno. Robimy zrzutkę na pomagam.pl dla Adriana na bilet do Kambodży. Wyjeżdża. Wyjeżdżę i nie wracam. Prawda jest taka. W tym momencie... Śmiało może otwierać kościół pod wezwaniem świętego Diana. Tak. Pary, wiesz ile pytań miałem o dwa kur... obrazki? No ja wiem, ja widziałem wiem, ja komentarze. No, kur... Ale trzeba zrobić, kurde, Nie. Nie, żeby w warsztatach mieszali. Dobra, sklepie, no, sklepie, możemy zrobić, ale to będzie płatne i 80% za mordę dla mnie. Dobra. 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 Myśli, myśli, myślę. Skalkuluję. Zobaczymy będą, później filmiki, jak w kościele wisi. No, także to chcecie? Bo też niedługo, prawdopodobnie niedługo wystartuje nasz sklep chyba, mam nadzieję. Trzymajcie kciuki. A tam nie tylko ciuchy, może coś jeszcze będzie. Ten ostatni, znaczy w tym filmie z Rollsem właśnie, pierwszy komentarz był piękny. Że jak ja mówię, dobro robimy, mhm. a wtedy same ujęcia dziana jak robi. A całe szczęście w tym momencie muszę jechać do jasna więc Adrianku robimy zdradzę wam tylko widzowie, coś to co jest w filmie to nie jest jakby wszystko co robimy jak coś nie? w sensie to, to się to montuje, jest ten film jedna setna tego co robimy to kocyk no. specjalnie tak wstawia tylko no ja. jak ja robię no? no tak było u Adrianka we 46 jak w domu Trochę odsapnąć od tego rolsa. na pierdzielę. Ludzie, jak to można się tak wgramolić w coś takiego? No, ale Wy jak kupujecie furki, to nie musicie się tak wgramolić. Wiecie, o czym mówię, prawda? Na pewno ktoś z Was przeżył akcję pod tytułem, że pojechał po auto, jedno miejsce okazało się średnie, ale i tak wzięliście, bo bardzo daleko jechaliście, a w sumie to i tak nie było co kupić, a później buja się, szczególnie z lakiernikiem, żeby to ktoś dobrze zrobił, a lakiernik później spieprzy i później jeszcze z nim się buje i denerwuj. Szkoda gadać. Szkoda szczepić ryja. I dosłownie akcja sprzed trzech dni, gdzie pojechałem ze znajomym po auto za tam 20 parę, 30 parę tysięcy. I właśnie sprawdziliśmy sobie raporciki i ee, jedno z dwóch aut miało właśnie przygody w bok drzwi i ćwiarteczka. E, oczywiście w ogłoszeniu nic, przez telefon nic. Odpuściliśmy w ogóle sobie to auto, ale po drodze z ciekawości nawet zajechaliśmy. E, w ogłoszeniu oczywiście brak korozji, a na miejscu w, przy elementach malowanych oczywiście co? Purhelki. A to mówi handlarz? Panie, co pan oczekiwałeś po 15-letnim aucie? Mimo, że w ogłoszeniu brak korozji, i mimo, że też najtańsze auto nie było. Klasyk, nie? Także, kochanie, jak jedziecie po furkę, warto sprawdzić na raporcik, czy to droższe, czy to tańsze auto. A z naszym chodzikiem macie minus 30% na raporciki, a im więcej tych raporcików kupicie, tym macie też taniej. Jak szuka się wymarzonej furki, to wiecie ile się sprawdza tych samochodów, no nie? Mam nadzieję, że i was też to uratuje, żebyście nie jeździli bez sensu, żebyście się nie denerwowali, także to kupuję furki rzeczy powodzenia sobie też, bo na pewno za jakiś czas ze znajomym jak mi znowu coś tam pojedziemy obejrzeć, no i cóż idę, patrzę się na tego Rolsa, co z nim jeszcze zrobić może bez krzaki wywalić nie no kurna, bez przodu, weźmy się kurno w garść, nie takie rzeczy ludzie robią, nie? Pożyw w tym Pogrze. Mamo debil Mamo Chciałem pogrzebać Kurwa, ale z pachelką pierdolę no. no. W drugą stronę, tak? Laserówka ten. No. <laughs> Kim ty jesteś, co ty robisz? O Jezu, wiedziałem, że będę musiał to robić. Nawet najpierw po jednym, <laughs> na odwagę. Wsparcie laserowe przyjechało do nas z Białego stoku, Z pompu ciepła. Z pompu ciepła i z gimbrem, po to, żeby trochę wspomóc nasze projekty. To i tam dalej jeszcze stoi statek. Więc powiedz, w jaki sposób to może nam pomóc? Macie tu do dyspozycji spawarkę, przepraszam, czyszczarkę laserową o mocy 2000 W. Jest to źródło typu Fiber. No i zostawiam Wam ją na tydzień, żebyście mogli próbować, jak to jest w stanie Wam pomóc. Miejmy Mam nadzieję, że Wam bardzo pomoże, bo czasem mi Was szkoda i Was oglądam. <grystanie> U, stylowe, nie? U, świętej pamięci babka takie miała. <grystanie> Mamy w tej chwili 1000 wat, nie? <grystanie> Czyli połowa mocy teraz jest, tak? Tak. O no, no, trochę Więc przejem, to trzeba, no. i im węższą ustawisz wiązkę, mhm. tym e, jakby będzie bardziej wydajne, no bo będziesz miał tą mhm. samą moc na... Mhm. Bardziej skupioną. Bardziej skupioną. Ale patrzę, o cynku w ogóle nie bierze, nie? C Zostaje. No. Nie, jakby on do momentu, gdzie nie będzie miał już co spalać, jakiejś wierzchniej warstwy, czyli farby na przykład albo podkładu, to, to nie bierze. będzie tego brał. Jakbyśmy zaczęli jeździć po czystym aluminium, albo po czystej kwasówce, to on ewentualnie zostawi tylko ślad po sobie, ale... Nie będzie yy, zbierał wiesz, tego. Weź dawaj na maksa, zobaczymy jak to tam. <laughs> smaży. To no Gwiezdne Wojny, nie? No. Ja Co ładnie też. Ale dość. wyjarały. Hmm. Tylko zobaczcie Bo... gruba była, no, nie? No. No dobra, czyli tak czyli u was możemy kupić możemy się wyszkolić i możemy naprawić tak prowadzimy serwis wszelkich urządzeń laserowych to nie musi być produkt kupiony u nas kompleksowo wszystko co się jest związane z laserami mhm. obsługujemy i z tego szkolimy i to serwisujemy Ej, to jest w ogóle bardzo ciekawy temat i jak byłeś u nas tych parę miesięcy temu miałeś pówarki wtedy nie mhm. I dałeś nam pospawać, Pamiętasz też to? My pierwszy raz spawaliśmy i to zobaczcie w ogóle fragment, bo mam tu gdzieś nagrane ty masz cienko z grubą po prostu wyspawano, więc no to jest piątka z jedynką. Pierwszy raz i to idzie tak zajebiście, tak próbniutko. No to jest nie do opisania, nie? nie? No to jest właśnie najbardziej genialne w y, laserach. prostota użycia i Dobra. okazuje się, że zamiast. I efekt, jaki masz. Tak, i z, masz pełną powtarzalność i masz jakość na, najwyższy, m, na najwyższym poziomie. A może spróbujmy ten dach jeszcze, co? Dobra, uwaga. Słuchaj, żebyś w ta kocyka nie strzelił. Mogę? No. Super. A tu można jakiś wzór taki wypalić? Nie, to akurat nie. Kurde, no! no ja że... razem wam przywiozę taką, że można tekst wypalać, więc. No, kurde, no i co się dzieje? Plaka, no tak, no! A my, kurde, się męczyliśmy. Nie, no, trzeba, trzeba gdzieś się pokręcić, muszę to wziąć. No, <laughs> no dotację, kurde. No, działalność pozarolniczą. No, no. Czyszczenie tych e, kopyt dla krów. Pff. Zajebiste. Muszę, kurde, Mikołaja poprosić, żeby nie takie coś na święto, uh -huh. Oho, musiał być grzeczny, a ty, ch... jesteś grzeczny. Five minutes later. Co Adrian robi, kurde, minutę Kupiera. po odjeździe ku gościa? <noise> Macie mszyce? Oto, rozumiemy. Poezja, nie? Jak mówisz? Ileś to zajęło, dwie minuty? Nie lubię. No, Ale aż człowiek strzela, nie? Tak, <noise> w ogóle nie przystawałeś, chłopie? No po co? Można źle. Nie, no się na wiesz. Ale patrz jak się na chale kurno nie sieci, bo. Trzeba na podwórku robić i przysłuchiwany tych... Ale patrz kurno we 2000 bierze. żeby jak najszybciej to skończyć. Się oczywiście przedłuża. Każdy jest tym sfrustrowany, że to tyle trwa, no ale musi potrwać i jak już zaczęliśmy, to musimy to skończyć. W tym odcinku jeszcze przyjadą do nas ziomeczki, e, którzy zajmują się renowacją klasyków. Może coś nam podpowiedzą, może coś nam pomogą. Zobaczymy, może się dogadamy, może to przyspieszy nam robotę. I tak to. No zabawkę BHP najważniejsze. Czyli ogólnie bezpieczeństwo hamuje pracę, tak? No Ogólnie z tym laserem to jest tak, że to uważam. Pokazujemy tego trochę, no bo uważam, że to jest y, fajna technologia i przynajmniej u nas ma faktycznie zastosowanie. A że właśnie Szymon się do nas odezwał i nawet w ogóle nie prosił już o reklamę, tylko powiedział, że czy potrzebujemy, bo może nam przywieźć, pokazać, dać na parę dni. No to my mega chętnie. Co my tu nagramy te jeszcze w tym odcinku? To w tym odcinku może być, panowie. Widzowie, powiedzcie nam, co może, dajemy w tym odcinku może jeszcze? Możemy spalić gumę laserem, nie Ty, ale zapach jak przy... Jak z nie? No, jak z toru. nie jest, nie p****, ale... Pa! Kurde, normalnie pać przysięło. Mocno a chodźmy, tam na tym... Na krawie? Na krawie, jak się robi. na czarnej, nie? Ty, a są takie kiełbaski jeszcze? Takie spleśniałe już? Ja o kurde, ale źle wygląda, co? Nie. Ja to, to, wiem, to zastosowanie jest, ty! A, no, ty, aż ja A zawsze wy... z tym problem jest, co? Chyba tak? znowu przywiozę, normalnie <laughs> wyczyszczę w końcu. Later. To wygląda już, jakby klasyk miał być odbudowany komora zajebiście. Jutro się sanki wyciągnie na gotowość już tu się strzeli. No, ale rdzę to ładnie robi, co? No rdze zajebiście, tylko że jak są takie no skrzepy tej takiej rdzy, no to trzeba to kilka razy. O, właśnie tego trzeba, żeby odskoczyło, nie. No. O, i maska. No, słuchajcie, widzę. Ja was widzę, a wy widzicie teraz maskę, którą musimy jakoś kuźwe tam zamontować, żeby się ją otwierało. Adrian preferuje opcję motorsportową, czyli znaczy, takie... Nie, to nie jest motorsportowa, zaraz ci pokażę. albo takie. No to właśnie o, o tym tu. Ty no, ja albo są takie. Aha, te wplikiwane, no to wiem. wiem. No. I dać w kolor i człowieku śladnie, no tak, no, albo ale... srebrne. Dobra, masz rację, z tym, że dalej będzie problem, żeby ją znaczy wyjmować. Czemu Fajnie by problem? było, żeby się uchylała. Fajnie by było, żeby w ogóle zrobić... To można dać sprężynki. Aha, żeby Jak idę. ciśniesz, to... Ono odskoczy. A ty masz łeb. No ja myślę, że to okrągłe to by mm. na pewno wyglądu nie popsuły. nie? Ale kur na plecy było. Jezu, <laughs> dajcie walec. <laughs> nie, nie przejechał, kurde. <laughs> Dobra, więc ten kolejny dzień, mam nadzieję, że bardziej szczęsny niż poprzedni. No co, jak jest nieszczęsny, to jest szczęsny, tak czy nie? Plan jest taki, żeby to do końca wyczyścić i prysnąć, może. Dawaj, parkour, parkour! Parkour! Patrzcie, tak się staraliśmy o ten projekt, a teraz wygląda jak główny kompletne. Czym dalej w tym gorzej jest. No z... już będzie z górki. No Że tu jeszcze szpakowanie. Chłopie, z górki, to wiesz co kiedy będzie? Jak będziemy go składać. My jesteśmy w połowie dopiero. Jak? to? tego te... No nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czy połowa. Myślisz, że mniej, nie? Nie, kurwa, panowie, dobra, powiem wam tak, widzowie, pierwszy raz w historii w ogóle nagrywamy dwa odcinki równocześnie. Tutaj jest silnik, który będzie w kolejnym odcinku, ale na razie to oglądacie. Sobie za tydzień też bicie, to zobaczcie ten silnik, gdzie wkładamy. Ciekawe, gdzie wkładamy. Do dupy, kurde. Jeszcze <laughs> tutaj, kurde, to. Zrobię kać wjechać, kurde, szarpać teraz będzie. na. <laughs> Tu zakresuję, tu later. Będzie to sprzęcik, który wykorzystamy. Żeby... Bo, bo, bo oczywiście nie ma budżetu na po tą obrotnicę. Bo po co? No co, trzeba z zawias, trzeba się puścić. Mam takie coś takim czymś. Ty, bo to jest do ciągników, nie? No. No, to prawie ciągnik. Adrianku, jest dobrze. Nie jest dobrze. Jest dobrze. Nie jest dobrze. BĘDZIE DOBRZE! Patrzcie to. Siedzi. Jeszcze przód. Obrotnica by Adrian... O, s... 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 Będziesz? Nie będzie Ty. o nie wiem czy to baruje tak wysoko. Andrzej, ty... Nie chcę. O! O, ostrożnie, co, cofnij, co, nie szarp, nie szarp! O, ty, o ty. ty ale się gnie. Gnie. Gnie się? Co, nie, się nie. Nie. O tu. Gdzie tam? To, tam. Ale i tak jest to niezłe obce, bo można było nawet kupić jakiś lepszy. I tak będzie tańszy, niż obrotnica. Nie? Gwarantuję, że w tych... W tym filmie i kolejnym będą... Komentarze pod tytułem już się im nie chce, mają wywalone. i macie kwaracje To żeby to robić i to się chciało Trzeba być chorybne umyśle. To trzeba mieć zdrowie, zdrowie i pieniądze. A my nie mamy ani tego, ani tego. Dobra, na szczęście teraz jest zwierzchnia warstwa zdjęta, goła blacha, teraz będziemy myć i zaraz tak. dowieje cały. Tak, tak, teraz. Co? Zaraz cały, teraz. 12 cały, later. Kurno nawet nie zdążyłem wam pokazać gdzieś jak, jak Adrian myje a już umył i jest y, clean look. Prawie clean. Tutaj wiadomo, jeszcze będziemy musieli dorobić tutaj płyty, żeby tutaj ładnie osłonić. One będą niby odkręcane, zobaczymy, tak jak Adrian twierdzi. Będą odkręcane. Ty, a właśnie, ja tutaj coś robiłem czy nie? Niech pani zdąży. Nie, fajnie, to nie wywalone, tam nic nie robimy. A, ale rdzawy pieprza, ty, od razu. No tak, no. Zobacz, jak się zrobi. Kuźwa, jeszcze parę miejsc i będziemy kończyć. No i co? Wnęki zmatowione. Proszę bardzo. Zostały tak naprawdę jakieś tam elementy, ale to tutaj włosy Afroamerykanina muszą wjechać. Tak samo progi. Też trzeba. Trochę tą grubszą tarczką Wyjechać. I. I tyle. Przyszła do nas duża paczka. Paleta. Paleta, kuźwa. Takie ja lubię duże paczki, bo są paczki. O, to najważniejsze. Tego nigdy nie miałem, zawsze elektrodę musiałem mieszać. I kolor wychodził różne końce, nie? No. Ciekawe czemu. Zgadnijcie co to się wydarzyło w ogóle z tym. Czy my to kupiliśmy? Otóż nie. Nie Dobrze. gadaj, że takie coś Dobrze. nawet. Papier ciąć. To zawsze się rozrywał i tak dalej. To gada, nie tak wiedzieli. No tak, no. Kurde, ale taka kurtałka. O chłopie, kur... Elegancka. Wygląda jak pan Stasiu. Z... No właśnie. Panie <grym> Stasiu. O, widzisz? Już widać, że dobra. No jak dobra, niedobra, za malę, Dobra nie. jest, nie pitol. Kurde, nawet założyć nie umiem. <grym> o, o! Człowieku, no. jak prezes wyglądasz? No. A tyle rzeczy panowie. Co tu w ogóle robić? Firma podarowała całą parę rzeczy. Teraz my musimy to wszystko użyć tutaj. O o ty, no. Nie wiem czy wystarczy. Ty, ty to jest nie zaraz... Wiem no, że nie jestem ty. pewny. Co to jest. Zmywacz jakiś wstępny. Pierwszy raz takie coś widzę. Ty, Cyrilico nawet pisze? Kurwa. A do czego jest zmywacz wstępny? Nie wiem, nie, używam, nie, to nie <laughs> wierzy, tego, się... ja używałem. Wiem że takie coś. Ja używałam kiedyś. Ty się nie znasz na no, latinskie. I do czego jest? Do? do, do tego, zmywania tak? no, O, tego no. używałem, to jest zajebiste. No to razem. Silicone wybrałeś. remover. Podkład polistrowy? A to. jest to. Co to jest? Najlepszy podkład. Rozcięczalnik do... A to jeszcze nie to, ale to jest rozcięczalnik do tego. A to do tego klasika? Tak. To jest z tej najlepszej linii. Ty a co to, lodówka jakaś? No LB. Znaczy czuję, że to ostatnie współpraca. <laughs> to się przyda akurat. Nie wiem, czy wystarczy, stary, nie wiem, czy wystarczy. Ja ty... No, ale co my z tym zrobimy, ty? Słuchaj, no ale to co? To... Kurde. O! Kit, szpach, git? Za mało. Natryskowa! O, Chłopie, to jest sama natryskowa. To wystarczy. To pewnie zwykła. tak zwykła. rygła. putik. Folia, nie to? wiem, czy wystarczy. Nie wiem, czy wystarczy. O, to to zwykła. Kurde, to złuknem? jest z tym. Z włóknem, no? Szkle, a to, to, to. W sumie a na, na tego dziada już się ciężko Ciężko się robi. Mówiłem im, że będzie dużo szpakowania, ale chyba wzięli to do siebie tak samo. O! o, Podkład, kurna, jak Najlepszy. Najlepszy. Ty, tu jeszcze jedna paleta przyjedzie. A, przedstawę. Makaron, ty masz doświadczenie w szpakowaniu. Ostaliliśmy to. Ja to przydarę. To co? Jadą do nas ziemeczki od tej blacharki. Ciekawe, czy dojadą, czy się nie. Kierowania, i wszystkiego. Restaurowania. Mam nadzieję, że się tego damy. Trzymajcie kciuki. 12 seconds later. macie drogę za Raczej nas nie poszukują, to y... raczej można. Tak? Bo nas poszukują, temu się ukrywamy. Cztery nie jesteśmy. mam? Co Żeby się chciało robić. się nie chciał, nie chciał. Żebyście wy mniej roboty mieli. To dla was. To są dwa elementy, nie? Dwa <śmienic> elementy, serio. To było tyle towaru i to takiej farby, że to się nie dało niczym tego zdzierać, nie? Ale wygląda gorzej czy lepiej niż Nie, myślałem, że będzie gorzej. Ja myślałam, myślałem, że będzie gorzej. Nie, no, ja, no, będzie gorzej. ja myślałem, będzie że... no. no. no, gorzej. Kurwa, panowie. chłopie. Znaczy wiesz co, najgorzej to bardzo... Tak, widziałem to. No, no, tak, tak, tak. ma blacha zajebiście grubą. Tak. Tak, on jest zajebiście Nie. Kurwa, tak. teraz tak. przechowywaliśmy tę te trójkę. Trę. tre. I kurwa doły co chwila. Tutaj Nie. Inaczej takie rzeczy wewnątrz, to odbudowujemy to tak jak należy. Czy robimy tak, żeby to było? Aby Nawet z zewnątrz nie, było. to, to po prostu by jak tam hmm. robimy, bez odbudowywania tego tak, jakoś, z po prostu to zaspawać No i... tak. A wyciąć, żeby nie gnieło, jakoś można później patrz, patrz tym. Mastyko? Mm. Tak, jak dziura jest, to sigą najpierw zaklejasz, później mastyka. Tego gdzieś tam w nadkolach to w ogóle wy***ane. Tu gdzieś pod spodem tak samo, jakby tu nie myślał o tym, jak o prysyku jakimś tam No to. z zewnątrz ma tego. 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 A od środka to tym, raptorem i tyle, nie? No nie jest nie <laughs> teraz taka najważniejsza rzecz. Chcecie to do końca wakacji, tak? Czy do wakacji w ogóle. Kurwa, panowie, my chcemy to na wczoraj, nie? <śm> nie no, Ja y Nie, no, tak realnie, tak i dla was. Tak A jak myślicie? Drenak, jak to realnie tak? dla was by mogło wyglądać? Realnie to pewnie byśmy, kurde, no musimy to te czwórkę wyspawać. Nie, sierpień pewnie. To w sensie, to... że na, na sierpień, tak? Mhm. Mm Okej. Okay. Nie dać rady jakoś tam coś przesunąć, komuś się mnie? nie Znaczy mniej, może inaczej, nie, nie możemy bali. wziąć wcześniej, czy... jak coś tam zaczynamy tak. już robić, to wiesz, możemy już zacząć, nie? Ale to może być tak, że my weźmiemy teraz, a termin końcowy będzie ten sam, co jakbyśmy wzięli No no, się... kumam. Znaczy ogólnie nie jesteśmy takimi chujogerekami jak większość, że ktoś bierze i 2-3 lata, także... My nie bierzemy nawet do przodu samochodu, żeby u nas stał, bo... Bez sensu. Bo to bez sensu. Yy. Mówię, ewentualnie jeżeli chcecie, to można wcześniej, jak się uda, to się uda. Dobra, yy, jak drogo. Także znacie. Dziękujemy poddybać, za się damy, dziękuję. Dzień, dziękuję bardzo. Mamy no, poznać. Czyli raczej nie uciekniecie, tak? To się y, odzwonicie. Faktycznie. <sum> Okej, zadzwonimy do pana. Dobra, to bezpiecznie pomału. Na ra Na razie. The next day. Mnie, ja już nie chcę na to cię patrzeć gówno. Na to ani na tamto. A oni to macali? Oni? Wszystko macali. Kamerula ma też. <sum> <sum> po co to nie wiem. <sum> Dobra, jest kolejny dzień. I mamy chłopaków decyzję, wycenę i czas realizacji. To najpierw czas realizacji. Czas realizacji jest dla nas trochę kłopotliwy, no bo będziemy mieli co najmniej pół w dupę. Zajebiście! Zajebiście! <laughs> ja chodzi bym... o to, że teraz ludzie jakby mają hype na ten samochód. On jest popularny, czekają na to, żeby nie. Ale on jest jak Feniks z Popiołu. No, na, dobra. na dobre się czeka. Jest, znaczy to i tak jak, jak termin na ogólnie na taką renowację. No to jest dobry, no bo no, szybki. Więc y, między środkiem sierpnia a środkiem września. To jest kurde, i tak zajebiście. Bymbia, jakby w sensie on będzie gotowy w tym czasie. To i tak jeszcze go później złożyć, to kurde no, miesiąc to nie wiem, czy się no, robi. Co kurde, miesiąc poskit jeszcze składać. Chłopie, to jest tyle składania, tyle jeszcze dorabiania tego środka wszystkiego. No to... Kurno, wiązek. Będą nadgodziny. Dobra, ile kazemów? Odpowiedź brzmi, nie wiem, choć się domyśla. To było pewne, to było więcej jak no. pewne, ja już to czułem w kostce. No ja myślałem, że trochę więcej, ale nieźle. nie źle, tylko... A, no i to jest ze wszystkim. W sensie, no, w sensie, że z usuwaniem tej rdzy nieszczęsnej. Słuchaj, będziemy bigos bez kapusty jeść, ale no... Chyba tak. To co, robimy... Yy, tam? Zrzutkę. No, <laughs> no to się pomaga, kurde. Co o tym myślicie? No, ale ten i że kurde w piach go, nie? Tak. Więc co widzowie o tym myślicie? Szkoda trochę. Czego? Że będzie tyle stał, no ale Szkoda chyba. Szkoda to naszego zdrowia na tych gówno. Ale chyba nie mamy wyjścia. A to będzie faktycznie już. Zrobiona blacharka na tip top i silnik na tip top. I wtedy reszta się zrobi na tip top i będzie kurna lala. I jakiś debil rozwali na obanda. I, I tyle. I tyle. Znam takiego. Słuchajcie, ale nie będziemy lamsami, nie porzucimy tego projektu. W najgorszym wypadku malujemy wałkiem, yy, także śledźcie dalej nasze losy. I widzimy się w kolejnym odcinku, już w następną sobotę. Powiedz coś. Ja? Nie, Ciekawo nie. na koniec, zawsze coś potrafiać powiedzieć. No, o, słuchaj, właśnie tak ostatnio rozumiałem, nie? No. Jaki jest lekarz rodzinny, nie? No. A ja nie mam rodziny. To, to mnie przyjmie, czy nie?